Czy już wybrałeś, które jedzenie bardziej ci smakuje? Czarne czy różowe? Nasi bohaterowie dokonali wyboru w nowym challenge'u różowe jedzenie kontra czarne jedzenie na multi do Food. Co? Taki mały? A mój jest po prostu ogromny. Emma, możemy się zamienić? Nie, chyba śnisz. Nie, to nie. Mój i tak jest lepszy i o wiele smaczniejszy niż twój. Wow, to jest dopiero prędkość. Właśnie tak to powinno wyglądać. Teraz zjedz swojego lizaka tak samo szybko. Próbuję. To niesprawiedliwe. Będę musiała jeść w tradycyjny sposób. Długo jeszcze? Mam pomysł. Dzięki temu lizak zniknie w dwie sekundy. I jak? Wow, świetny pomysł. Jest o wiele szybciej i smaczniej. A co to za zapach? Emma, twój język pali się. Co? Ojej, mój język! Uratuję cię. To, co trzeba. Oj! Jesteś bezpieczna. Dziękuję. Wow, różowy makaron. Uwielbiam. Co? Czarny makaron? To obrzydliwe. Zacznę pierwsza. Pałeczki? Są za małe dla mnie. O, te będą idealne. Mój plan się nie udał. Nie da się nimi jeść. Muszę się ich pozbyć. Po co mi pałeczki, skoro mogę jeść rękami? Wow. Tak jest o wiele wygodniej. Ale i o wiele dłużej. Nie muszę się nigdzie spieszyć, mogę jeść tak długo, jak zechcę.
Come on!
Może ale jednak się pospiesz. Jess, zasnęłaś tam? Obudź się! Wstawaj, śpiąca królewno! Co? Co przegapiłam? A tak, mój makaron. Co? Co się z nim stało? Ale ochyda. Kate, twoja kolej. Dobra, jestem gotowa. To jakiś koszmar, ten makaron jest taki ostry. O nie, moje pałeczki! Oj, jedz ostrożniej. Postaram się. Co? Gdzie one się podziały? Dobra, poradzę sobie bez nich. Moje ręce rozprawią się z tym makaronem. Ale to jest ostre. Wygląda strasznie. Mam dość. Zjem to wszystko za jednym zamachem. Ale to jest pikantne. Pomóż mi. Ja wręcz płonę. Muszę to natychmiast popić.
Idealnie. To, co trzeba. O nie, bulion też jest ostry. Pomocy! Uratuję cię. A, uff, dziękuję, czuję się o wiele lepiej. Hurra, nic ci nie jest. Wspaniale. Ojej, ale wielki czarny burger. A ja mam różowy. Uwielbiam burgery. Lili, chyba nie masz nic przeciwko, żebym zaczęła pierwsza. Jest taki soczysty. O tak. Ciekawe, jak smakuje. Czegoś mi tu brakuje. Lili, możesz podać ketchup? Pewnie, chwileczkę. Nabrała się, zaraz się pośmiejemy. Lili tego nie zapomni. Dodam do jej burgera sekretny składnik. Właśnie tak. Emma, trzymaj. Dzięki bardzo. Będziesz jeść swojego burgera? Oczywiście, burger to mój ulubiony fast food. Co? Co to jest? <laughs> Haha. Co z tym serem? No chodź tu. O nie, mój idealny burger. Twoja sprawka. A masz! Ale tu gorąco. O, to czarna Coca-Cola. Uwielbiam. Super, ja dostałam różową. Chcę jej spróbować. No chodź do mnie. Co? O nie, przymarzłam. Ała, i jak ja mam to wypić?
Hmm.
Wiem. No, od razu lepiej. Jakie to dobre i orzeźwiające. Dokładnie to, czego potrzeba w taki upał. Prawdziwe pyszności. Już nie ma. Skończyła się. Ech, wszystko co dobre szybko się kończy. Moja kolej. No chodź tu do mnie. To naprawdę orzeźwia. Ja też chcę. Mam pomysł. Gdzie jest moja słomka? To, co trzeba. Kate nawet nie zauważy. Jak tu fajnie. Mmm, to jest pyszne. Co? Kradniesz moją kolę? Nie pozwolę ci. Kate, nie mam z tym nic wspólnego. A ja dokończę moją kolę. Au, to boli. Co tu robi kaktus? Dobra, ja zacznę. Nie, nie dam rady tego zjeść. Trzeba coś wymyśleć. Kaktusie, trzymaj się. Pożegnaj się z igłami. Ostrożnie. Tak o wiele lepiej.
Fuj, ochyda, to obrzydliwe. Niedobrze mi. Mam lepszy pomysł. Zrobię orzeźwiający koktajl. O, tort, super! Tort to najlepszy posiłek na świecie. Całkowicie się z tobą zgadzam. Spróbujmy.
Come on!
Jest pyszny. Mm. Boski smak. Co to? Po co nam to koło fortuny? Obejdziemy się bez tego. Nie, to nie przejdzie. Musimy nim kręcić. Tak, to są dodatki do waszych tortów. Chcę wylosować coś pysznego. Ojej! Hurra! To apetyczne truskawki. Mam pomysł. Gdzie jest mój blender? Zrobię prawdziwy dżem truskawkowy. Idealny. Wygląda pysznie. Posmaruję nim tort. I udekoruję kilkoma truskawkami. Wyszło super. Wow. Jestem świetnym cukiernikiem. Tort jest smaczniejszy niż był. Mmm. Pyszności. Ale śmiesznie wyglądasz. Co? O nie! Jess, lepiej idź umyć buzię. Zajmę się tym. Teraz moja kolej. Mam nadzieję, że ja też dostanę coś smacznego. Co? Papryczki? Tylko nie to! Kate, one idealnie dopełnią twój tort. Nie, chcę coś innego. Nie da rady. Wylosowałaś papryczki. To jest najgorszy dodatek do tortu. Fuj, to jest obrzydliwe. Okej, spróbuję. Ostrożniej. To jest takie ostre. Tylko nie we mnie. O! Uff, od razu lepiej. Jess, skopiowałaś mój styl? To zjedz też mój tort. Nie! Nie uciekniesz przede mną. Hurra, to Hubba Bubba. Mój ulubiony smak z kolą.
Super. Zacznę pierwsza. Ale ona jest długa. O tak. Jest też naprawdę smaczna. Mogłabym ją jeść bez końca. Ojej, ale jesteś szybka. Patrz. Przygotuj się na prawdziwą eksplozję. Lili, to nie jest śmieszne. <laughs> A ja uważam inaczej. Moja kolej. Emma, spójrz, jak mi idzie. No nieźle, ale mam lepszy pomysł. Szykuj się na zemstę. Mm, to jest pyszne. Przyczepiamy mocno nogi. I ostatnie dwa kawałki. Ale ona jest pyszna. I gotowe. Czas zrobić balona. Papa, Lili. Szczęśliwej podróży. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kolor, czarny czy różowy. Zaglądajcie też na nasz kanał multi do Food, aby nie przegapić nowych i ciekawych wyzwań z waszymi ulubionymi bohaterami.